John F.
John F.
Kennedy był ofiarą jakiegoś spisku.
Kennedy był ofiarą jakiegoś John F. Kennedy był ofiarą jakiegoś spisku. Przedstawiciele państw są tylko kukiełkami.
Przedstawiciele państw są tylko kukiełkami.
Przedstawiciele państw są tylko kukiełkami.
Karta Antitrust Legislation.
Karta Antitrust Legislation. Antitrust Legislation.
Świat jest pełen nierozwiązanych zagadek.
Świat jest pełen nierozwiązanych zagadek.
Ocean wydaje nam się obcą krainą.
Ocean wydaje nam się obcą krainą.
Karta The Frog God, czyli Bóg Żaby. W starożytnej religii i mitologii greckiej Heqet, pisane również Hektit lub Hekt, była boginią o żabiej głowie, która uosabiała pokolenie, narodziny i płodność. Heqet była przedstawiana z ciałem żaby, a amulety z żabą były powszechne w starożytnym Egipcie jako amulety na płodność. Na ilustracji karty widzimy prawdopodobnie Heqet, ową boginię żabę. Ma ona na sobie zdobienia i u dołu nich możemy zauważyć trójkąt Illuminati. Miejsce przypomina jakiś teatr albo wystawę. Patrząc na to, że w tle możemy ujrzeć kurtynę, co ciekawe nawet z otworem, tak jakby ktoś zza kulis chciał podejrzeć owe zajście. Poniżej możemy zauważyć jakieś dary złożone pod podobizną bożka oraz człowieka, który klęczy, dostawiając kolejne przedmioty. W opisie karty możemy przeczytać coś ciekawego. Bożki są zarówno przerażające, jak i głupie. I nikt nie wie, dlaczego mistrzowie trzymają je w pobliżu. Nasuwa mi się pewien wniosek. Patrząc na to, że boginia ta przedstawiała również pokolenie, a autor karty wspomniał o tym, że bożki są głupie, to myślę, że sens karty może być przepowiednią współczesnych czasów, nawet kilku ostatnich lat, kiedy głównie młodzież zapatrzona jest w swoich idoli tak jak w bożków. Dary pod posągiem mogą być symboliką donate'ów, czyli dobrowolnych wpłat. Tak samo starsze osoby mają swoich bożków, telewizyjnych celebrytów bądź postacie religijne. Następna karta to Clipper Chip, czyli chip maszynki. Na obrazku karty widzimy mężczyznę, ma na sobie okulary i być może ma na sobie jeszcze słuchawki. Może to być osoba podsłuchiwana albo osoba, która podsłuchuje. Za nim widzimy też płytkę chipa oraz w tle również prawdopodobnie przybliżony fragment płytki. Przejdźmy do tekstu karty. Wszystkie grupy rządowe w twojej strukturze władzy zyskują możliwość podsłuchiwania rozmów telefonicznych na całym świecie. Oczywiście tylko dla legalnych organów ścigania. Ostatnie zdanie tego tekstu wprost sugeruje nam ironię. Produkt również insynuuje, że wszystkie rządy na świecie uzyskały możliwość inwigilowania obywateli już w 1993 roku. Wielu z nas nie zdaje sobie sprawy, że ludy prawie na całym świecie są podsłuchiwane bądź nawet inwigilowane przy pomocy smartfonów.
Wpisując nazwę karty w wyszukiwarce Google, możemy przeczytać coś ciekawego. Układ Clipper to ujawnione w roku 1993 urządzenie kryptograficzne, projektowane i rozwijane na potrzeby rządu Stanów Zjednoczonych. Jego celem jest umożliwienie służbom rządowym bezproblemowego odczytywania wszelkich informacji, również tych szyfrowanych, przetwarzanych przez urządzenia telekomunikacyjne. 16 kwietnia 1993 roku Biały Dom ogłosił chip Clipper do zabezpieczania urządzeń komunikacyjnych. Biały Dom Clintona argumentował, że chip Clippera jest niezbędnym narzędziem do egzekwowania prawa i ma to zwiększyć bezpieczeństwo narodowe. Bezpieczeństwo narodu. <laughs> Skąd my to znamy? Minęło parę lat i teraz wszyscy mamy je w smartfonach, które nosimy prawie zawsze przy sobie. Kolejna karta to Loch Ness Monster, czyli potwór z Loch Ness. Na ilustracji karty możemy zauważyć owego potwora z Loch Ness w jakimś zbiorniku wodnym oraz łódkę, a na niej trzy osoby, w tym jedna wyskakuje za burtę. Jeśli chodzi o znak Illuminati, to można się go doszukać na łódce, nawet z kropką w środku, co ma symbolizować oko. Spójrzmy na tekst karty. Widziałem to. To było tam. Zadzwoń do gazet, zadzwoń do Gwardii Narodowej, sprzedaj moje akcje. Dla większości społeczeństwa potwór z Loch Ness to tylko legenda. Mit krążący, owiany tajemnicą. I właśnie wydaje mi się, że twórca karty chciał wykorzystać go do pewnej przenośni. Tekst karty ukazuje nam pewną osobę, która dokonuje dezinformacji, po to, aby narobić szumu wokół ludzi, aby na tym zarobić. Może jest to dla nas przestroga, aby nie wierzyć we wszystko, co widzimy, bo może być to tylko cel marketingowy. Chciałbym poznać Twoją opinię na ten temat. Jeśli możesz, podziel się swoją opinią w komentarzu. Jeśli chciałbyś przyczynić się do rozwoju kanału, proszę zostaw łapkę w górę oraz kliknij subskrybuj, abyś nie przegapił kolejnego odcinka. Jeśli chcesz, możesz to gdzieś udostępnić. Będzie mi bardzo miło.